Siemaneczko. Dzisiaj siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj nagrywa Krystian Sawicki. Nagrywamy grę FUT 19. I dzisiaj robimy może drafciki jakieś i pack opening na końcu. Lecimy. 4-4-2 klasycznie. I z La Ligą Santander lecimy. No to go! Myślę, że draft się ogólnie uda. Bardzo fajnie, jakby się nam trafił Modric. Na razie idzie tak średnio. Albo jakiś De Gea na przykład. Lecz nie mamy De Gea. Nie mamy De Gea. Modricza też nie mamy. Nie wiem, jak to będzie. Bierzemy Pogbę, bo lubię go. O, jest Oblak. On może być, nie pogardzę. Może być. Siemaka. Tu damy De Ligta albo... I jest Luis Suarez. I Griezmann to jest niezwykły atak. Okocha! Jest Okocha. Okej. Ale spróbujemy z tego drafta wyciągnąć jak najwięcej się da.
Ok. 188 chyba, jak dobrze policzyłem, tak. I podsumowanie draftu. To jest 86 ataku, 83 pomocy, 83 obrony, 4 graczy z Barcelony, 12 graczy z La Ligi Santander i 7 graczy z Hiszpanii, przepraszam. Ok, i już szybko gramy meczyki. 1-0 Godin, 9. Okocha, Godin i Borussia do domu se jedzie już. I polecam wam wchodzić na kanał LOL9, Elviso Agentix, nie pochwalam wam wchodzić na kanał Piłka Nożna 40. I teraz gramy ze Chelsea, Ikona Okocha, Okocha jeszcze raz, u nich Moses Zappacosta, Denny, u nas i dziękuję. Chelsea też już do domu jedzie. Teraz gramy z Juventusem, gdzie mają bardzo dobrą kartę Ronaldo. Możemy to przegrać, ale na razie 2-1 dla nas. 3-1 dla nas. No i 3-1, tak to się kończy. No i zrobimy ostatniego drafcika i do tego drafta pack opening. I kolejny draft to zrobimy challenge. Draft. Zrobimy draft, tylko draft uśmiechniętych graczy zrobimy. Nie będziemy wybierać graczy, którzy będą smutni, tylko graczy, którzy będą wesoli. Znaczy weseli. Tutaj ja myślę, że najbardziej wesoły to jest Rodri, więc go wybierzemy. Bo aż tak ząbki wystawia. Tu myślę, że Bombadilla jest. Tu myślę, że Griezmann, bo Griezmann aż krzyczy. Ale Kane też w sumie, bo tak no wystawia ząbki. I Lukaku też w sumie, więc ja wezmę sobie Kane. Tutaj według mnie Sandro Mane.
Tutaj ja myślę, że Santi Maxix. Nie znam tego gracza. O, tutaj się wydaje, że Paul Pogba albo Lanzini, więc wezmę Paul Pogbę. Tutaj według mnie to Hernandez. Ikony jakby coś mają pierwszeństwo, więc tutaj według mnie on się najlepiej śmieje. Tutaj De Gea aż krzyczy. To weźmiemy dla to De Gea. Tutaj myślę, że Grimaldo będzie dobrą kartą. Tutaj będzie Matip. Tutaj może w sumie zagrać on. Tutaj Joe Mate weźmiemy. O, tutaj mamy śmiejącego się Neymara i Aubameyanga, dlatego weźmiemy Aubameyanga. Tutaj mamy według mnie Otamendi, weźmiemy. Tutaj Klynę. Cristiano Ronaldo. Tu weźmiemy. Tutaj się kurkulka pięknie do nas uśmiecha. Tutaj ładnie Lingard. I tutaj Pedro mi tak wygląda. O, pięknie. Teraz spróbujemy jakoś ułożyć drafta, żeby się prezentował jak najlepiej. Ok, i 188.
I na końcu zrobimy pack opening. Atak mamy 86, pomoc 86 i obrona 83. No to co, przechodzimy do gry. Najpierw z Manchesterem City 1-0 przegrywamy na razie. 2-0. Nie wierzę, co tu się teraz stało, ale okej. O, ale mamy za tamto paczki, więc je otworzymy. I ikona z Anglii. I to jest kto? Gerrard. Jest to. Teraz tą otwieramy. Znowu ikona. Holandia. ST to jest, podejrzewam, Van Basten. Czy mam rację? Nie, jest to Kluivert. I ostatnia paczka została nam. Jest to z Egiptu, czyli podejrzewam, że najlepszy piłkarz Egiptu. Nie jest to Mohamed Salah. Na YouTubie jak wpiszecie piosenkę o Mohamed Salah, to nawet macie taką piosenkę, ale my już go mamy, więc to powtórka. No i na koniec otworzymy sobie ostatnią paczkę. Któregoś dnia nagram odcinek samych otwieraczy paczek. Ok, Joe Mario. No i stan nas na ostatnią paczkę dzisiaj.
I dawajcie dużo łapek w górę, subskrypcji, no i piszcie miłe komentarze. Możecie pisać pomysły na kolejne filmiki. Tu z Belgii na CF z Chelsea to Hazard jest. Tak. I jeszcze legenda w paczce Carles Puyol, więc z mojej strony to wszystko. Do